Cześć, ja jestem ShiroX, witam was w odcinku z jakby <laughs> śpiewania karaoke, można tak to powiedzieć. Typy, których złapałem w nogi, śpiewali tutaj piosenki, śpiewali ekipę, Barkę i Łysy Anioł chyba, coś takiego. Więc jeśli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapeczkę, lajka, dzwonka, widzowie. No bo jak widzę tych lajków sporo, to aż mi się chce, widzowie, nagrywać. Zapraszam na streamki, no bo takie rzeczy dzieją się na streamkach. Zapraszam na Discordzika, na kanał Torole, kliknijcie tam w emotkę, to będziecie mieć info o odcinkach i o live'ach. No i co, już nie przedłużam. Yo, dobrej zabawy. <laughs> Napiszcie XD w komentarzu, to przypnę wam serduszko.
Był zajebisty poranek, mówię wam. W nocy mi się śniło, że cię wyrucham. Kutas woli musi zaraz dupy dać, bo inaczej wykituję. O, zapomniałem, jak ostatnio pchałem cię. Mój kutasek tylko myśli o tobie. Jeśli zaraz dupy nie dasz, to zginę. Dupy dawaj tylko mnie. Wyrucham cię, zdejmij stanik i gacie. Swoją cnotę oddaj mnie, bo ja bardzo kocham cię. Wyrucham cię, zdejmij stanik i gacie. Swoją cnotę oddaj mnie, bo ja bardzo kocham cię. Wyrucham cię, zdejmij stanik i gacie. Swoją cnotę oddaj mnie, bo ja bardzo kocham cię. Wyrucham cię, zdejmij stanik i gacie. Swoją cnotę oddaj mnie, bo ja bardzo kocham cię. Wyrucham cię! O kurwa, latarka mi się włączyła.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. A to nasz lot, tak to robi ekipa.
O.
Całą noc tańczy ze mną cały skład. A to nasz lot, tak to robi ekipa.
Pierwsze dalej się. Jeszcze niech pośpiewa trochę.
Ekipa, całą noc, nie musisz o nic się bać. To nasz lot, to nasz lot. Trzeci sezon ekipa.
Ekipa, o.
Czas! Ekipa, o, ekipa, o, ekipa, o, ekipa, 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 o, ekipa, o, ekipa, o, ekipa.
Dobra, Barka wygrała. Ile tam skrzynek mają, widzowie?
Gramy pod tym samym logiem, że ekipę skoczyłbym Bogiem.
Ja pierdziu. Nie wiem, tam się wbić, widzowie.
Razem za dobę, ludzi czasami, choć miejsca są nowe. Nieważna chata czy hotel, zwiedzimy sobie razem cały świat. Pytasz czasami się z domem, to będzie tam, gdzie będzie cały skład. Wielu nam w życiu upadku i czeka już tylko na dramę. A one same fałszywi szybko wylecą za bramę. Strzelamy ich sobie jak ramen, u boku mam swoją dramę. Całą ekipą siedzimy nad ranem, czuję, że wszystko idzie zgodnie z planem, ej.
Widzowie, jak tam się wbić?
Znowu jadę ze spodem, wiem, to jest dobry potem. Lecimy wszędzie razem, razem robimy papier.
Da się tam wbić?
Każdy tutaj jest asem, tam znajome twarze.
Czekajcie.
Pytasz, czym jest ekipa, to fabryka z pędzlem.
Plan. Nie mam pereł?
Moich ludzi, nasze kroki, nasze ruchy, nasze domy, nasze duchy, nasze brzuchy, nasze chwile, ej.
O kurwic, widzowie, perełki potrzebuję. Widzowie, ma gdzieś perełki dorzucić?
No to nasi ekipa w kuchni, to nasi ekipa w kuchni, cypy, cypy, słyszymy na głośnik. Całą noc tańczy ze mną cały skład, a to nasz lot, tak to robi ekipa.
Pan, kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą.
Serduszka widzowie na czacie, serduszka.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Twoją barkę pozostawiam na brzegu razem z Tobą.
<laughs> Jak oceniacie? Ocenka od 1 do 10 widzowie.
Nowy zacznę dziś łów, kochać Żydów.
<laughs>
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce.
Jak ktoś zostawi subika, będzie na odcinku widzowie.
<clears throat> Refren. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, tak jest. Twoje usta dziś co?
Co za chłop.
Dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę i wszyscy razem pozostawiam na brzegu razem z Tobą.
<laughs> Dobry jest.
Nowy zacznę dziś łów. Dziękuję, aplausów nie trzeba, spierdalać.
Papier, umiemy robić zasięg, więc zobacz, jak się kaszle. Największy polski kaszel, polski patent. Basen, mamy jeszcze parę marzeń, zawsze razem. Się płyniemy po swoje na reszta na mieliźnie. Ogień, no bo <laughs> wiemy misję. Nam niczym fryzjer. Zajebiście, robię siano, robię biznes, zajebiście, zajebiście, chory z taki chore wizje, mam precyzję, zajebiście, to nie żarty, to nie bajki, to nie Disney, zajebiście. Planów jeszcze jest na mojej liście. Wiem i wciąga jak narkotyki, to 7 days a week. Plik, wszędzie słuchacie nasze zwroty twoje, to nie jest niczym krzyk. Szczupak, pod koszem dwutakt. Nam się trochę na ciuchach, nie?